Kieszko, to Nie, to domówek. A was wszystkich zatrzymanych, zobaczycie z nim choć raz, to pożałujesz. Co tu się stało? A chłodno mi było w nocy, to podłożyłem sobie ogień pod kuźnię. Trzaskało aż miło, i kiełbaskę upiekłem. No jak myślisz, co tu się stało, baranie? Ktoś podpalił mi chałupę, warsztat. Wszystko straciłem, wszystko. Nie obrażaj mnie, bo dojdzie ci nieszczęść. Podejrzewasz kogoś? Całą wieś. Mieszkam tu od pół wiecza. Myślałem, że mają mnie za swojego. Ale wszystko się zmieniło, jak przyszli czarni. Jestem jedynym kowalem w okolicy, więc muszę obsługiwać ich garnizon. Klepać pogięte blachy, zakładać podkowy i takie tam. Nilfgaardczycy nie płacą mi ani grosza. Dają tylko materiały i rozkazy, ale do ludzi to nie dociera. Myślę, że bogacę się na ich nieszczęściu, że śpię na kupie złota, niby smog. Przestali się do mnie odzywać, plują na mój widok, a teraz to. Mogę znaleźć tego podpalacza, jeśli jesteś gotów zapłacić. Niewiele mi zostało, ale dam wszystko, bylebyś mi przyprowadził tego soki syna. Żeby dostał, na co zasłużył. Tej nocy, kiedy był pożar, słyszałem, jak coś się rusza za chatą. Szukałem tam potem jakichś śladów, ale nic nie znalazłem. No, ale ja nie mam koci choczu. Powodzenia. Ślady butów... Męskie... Duży rozmiar. Smród ludzkich szczęń i wódki. mnie chyba brzuch boli. Zdjął buty i wszedł do wody. Pewnie chciał zatrzeć ślady. Coś wyskoczyło na niego z szuwarów, utopce, ale zdołał uciec. Z tego wszystkiego zgubił buty. Z tego wszystkiego zgubił buty. Ślady prowadzą z powrotem do wsi. Krwawił, ale niezbyt obficie. Rana powierzchowna. Babka mi opowiadała, że kiedyś jak Kowalowi synek zaginął, to chłopy zaraz wzięli na spytki wiedźmaka, co akurat polegał Ach, w okolicy. Nie dotykaj mnie! A że... Ślad się urywa, ale mogę go poznać po ranie. Ślady pazurów utopca to musi być on. Paskudna rana, wpadłeś na utopca? A chujcie to obchodzi! O, nie tylko podpalacz, ale i mistrz ściętej riposty. No chodź, kowal chcę się z tobą rozmówić. Ja z niej nie gadam, bo to kurwie syny są. A krasnoludy z nich najgorsze. Chciwe niby stroki, dla złota wszystko zrobią. Wykują miecze, którymi czarni nam gardła poderżną. Dobrze mówię? Słuchaj, dogadajmy się jak człowiek z człowiekiem. Nie wydasz mnie, to ci zapłacę. Mateczka mnie odumarła niedawno, sprzedałem jej narzędzia. Trochę już wydałem, ale co zostało będzie twoje. Ja w odróżnieniu od sroki krasnoludów chciwy nie jestem, więc mnie nie przekupisz. No to obiję ci mordę! Spokój i chodź za mną. Muszę przeprosić. Iść, przeprosić. Właśnie, ma pusta stoi, nie to, co kiedy. A skąd Elza ma pieniądze? Pewnie grzicie z czarnymi. Wszystkich błog! Pobudka! Co. Co jest? Proszę, oto wioskowy piroman we własnej osobie. Niepełka? Ty? Nigdy od twojej matki grosza nie wziąłem. I tak się odwdzięczasz? Dość tego. Hola, żołnierze, pozwólcie! Nie, Filip! Błagam! Wypiłem! Nie wiedziałem, co robię! Mówiłem wam, mistrzowili! Pomożemy w odbudowie, jak dostaniemy posiłki. Materiały już zamówione. Nie o to chodzi! To podpalacz. Wiedźmin go złapał. Ta kuźnia była kluczowa dla garnizonu. Jej zniszczenie to sabotaż. Więc obejdzie się bez sądu. Na drzewo z nim! Teraz to cię dopiero we wsi polubią. Teraz to ja już mam ich wszystkich w dupie. Wiesz, z początku też nienawidziłem czarnych, jak wszyscy. Teraz myślę, że może wreszcie zaprowadzą tu porządek, że nauczą tych nierobów Moresu. No, ale mniejsza z tym. Twoja nagroda. A tak poza tym, parę rzeczy udało mi się z pożaru wynieść. No i kowadło jest wciąż całe, więc coś tam mogę na nim wyklepać. Jak czegoś potrzebujesz, to powiedz, dam zniżkę.